W 25. rocznicę polskiego czynu zbrojnego odbędzie się w Krakowie wielki ogólnopolski zjazd pod hasłem Polska na szlaku Józefa Piłsudskiego. Przed ćwierć wiekiem pierwsza kompania kadrowa przekroczyła granicę byłego zaboru rosyjskiego i rozpoczęła walkę o wolność. Pierwszym etapem marszu kadrówki były Kielce, gdzie obecnie wznosi się piękny pomnik ku czci żołnierzy Legionów Józefa Piłsudskiego. Prezydent Stanów Zjednoczonych Roosevelt udziela wywiadu dziennikarzom na temat zagadnienia neutralności.
En souriant, il maintient son point de vue sur la loi de neutralité et la liberté du commerce des armes aux belligérants éventuels.
W Gdyni poświęcono i podniesiono banderę na nowym polskim motorowcu transatlantyckim Chrobry. Statek ten kursować będzie między Gdynią a portami Ameryki Południowej i obok motorowców Piłsudski, Batory i Sobieski zwiększy stan naszego posiadania na morzach świata. Wydobywanie zatopionego u brzegów Ameryki okrętu podwodnego Squalus natrafiło na duże trudności.
Jedna z lin wyciągających statek zerwała się i okręt znów się pogrążył pod wodę. Na terenie całej Polski staraniem obozu Zjednoczenia Narodowego zorganizowane zostały ośrodki wypoczynkowe dla robotników. Oto fragment jednego z tych ośrodków. Przed 25 laty oczy całego świata zwrócone były na Serbię, gdzie się zaczęła wielka wojna. Wieśniacy serbscy do dziś zachowali stare zwyczaje ludowe.
Holandia zabezpiecza i zbroi swoje granice, aby uniknąć przykrych niespodzianek i faktów dokonanych.
Un peu. Jaloux de la vogue du Lambeth Walk, de hardis innovateurs cherchent à lancer une nouvelle danse, même style.
Lambeth Walk już przestał być modny. Wynalazcy nowych tańców przygotowali kolejny taniec do lansowania.
Le thème général consiste à reconstituer le bal du bon vieux temps, très touchant les couples d'autrefois.
Taniec ten nazywa się Bumps at Daisy. Jest czymś w rodzaju walca w nowej, no co prawda nieco dziwacznej interpretacji.
Voyons maintenant comment doit être dansé le Boom Daisy. Qu'en pensez-vous? Vous sentez-vous capable d'en faire autant?